Dobrze, jesteśmy zonboardowani do Stripe'a, czyli inaczej mówiąc, połączyliśmy swoje konto z globalną bramką płatności Stripe, dzięki czemu możemy teraz rozpocząć sprzedaż biletów oraz mamy subskrypcję, jedną z pierwszych Pay As You Go. W tym czasie, kiedy to nagrywam, mamy tak dostępne, ale w momencie, kiedy to oglądasz, już może być coś innego, ale generalnie chodzi o to, że dzięki temu, że mamy połączone konto ze Stripe'em, możemy sprzedawać bilety. Jedną z rzeczy, którą możecie zrobić sobie, przejrzeć, tak naprawdę, to możecie zalogować się na swoje konto Stripe poprzez link tutaj w dashboardzie i tam sobie już zobaczyć dokładnie wszystkie płatności, które były dokonywane na Waszej platformie, czyli tak naprawdę na Waszej organizacji. Aby tam przejść, wystarczy przejść do panelu Stripe, tak jak pisze guzik. Czasami będzie wymagane od Stripe'a, żebyście się zautoryzowali, zautentykowali. Przyjdzie do Was SMS z odpowiednim kodem i będzie trzeba go tutaj podać. W tym wypadku jesteśmy na danych testowych, tak jak tu widać na tym pomarańczowym pasku u góry, więc w tym wypadku nas tutaj Stripe o to nie poprosił, nie ma takiej potrzeby. Ale jest to dashboard, który chcę Wam zaprezentować, abyście wiedzieli, co gdzie znaleźć. Tu mamy generalnie stronę główną dashboardu, który nam opowie o wszystkich transakcjach, które się dokonały, jakieś wpłaty, wypłaty, ostatnie wpłaty i tak dalej. Możemy przejść do płatności, do szczegółów. Tu oczywiście nic nie ma, bo dopiero co się zonboardowaliśmy, więc jest pusto, ale tutaj przejrzycie wszystkie transakcje, które były dokonywane poprzez KajGO. Jak ktoś się rejestrował na wasz event, bądź kupował wasz merch, oraz te, które na przykład się nie udały. Bo czasami się zdarzy, że klient nie był w stanie zapłacić, bo karta mu wygasła, albo bramka się zepsuła, której używał, czy coś i tutaj zostanie też to odwzorowane i będzie można szybko wrócić do tej transakcji, aby wyjaśnić taki problem z waszym klientem czy uczestnikiem wydarzenia. Oczywiście mamy saldo, które nam mówi, ile udało się całkowicie zebrać, ile zostało spłacone, kolejna wypłata, to co właśnie wspomniałem już wcześniej. Co jakiś czas systematycznie Stripe wypłaca zebraną kwotę na wasze konto. Można to sobie oczywiście zmienić później na cykliczniejsze i częstsze wypłaty. To są już pozostają w dalszych ustawieniach. Ale tutaj mamy mniej więcej zbiorcze informacje, ile już faktycznie czeka na przykład na wypłatę, albo już ile do nas wyszło ze Stripe'a. Przelewy są dosyć szybkie, powinny być dosłownie albo w kilka godzin, w zależności od banku czy kraju, do kilkunastu ewentualnie godzin, ewentualnie kilka dni. No i tutaj zadania, tutaj jest brak zadań, na aktywność to na razie jest pusty dashboard, dopiero coś tu się może pojawić. Jeszcze takim dodatkowym rzeczą jest profil. Tutaj są informacje, które zebraliśmy, że tak powiem, podczas tego onboardingu, w sensie Stripe zebrał razem z nami. Więc tutaj wiadomo, są elementy testowe, więc nie wszystko się będzie zgadzało z tym, co poukładaliśmy, ale tak naprawdę mamy tutaj link, który podaliśmy, mamy lokalizację, możemy tutaj sobie to zmienić nazwę wyświetlaną, tutaj mamy KajGO, no bo to jest dalej testowa wersja tego całego Stripe'a, ale w tym momencie nie ma to kompletnie znaczenia. Najważniejsze jest podane tutaj, jest nasz e-mail, są nasze dane firmowe, jest nasze konto i stąd też możemy dodawać i manipulować tymi danymi w bardzo prosty sposób.
I tak naprawdę to wszystko. Po lewej stronie macie jeszcze pomoc techniczną związaną stricte ze Stripe, więc jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, gdzie nasz support nie będzie w stanie już Wam pomóc, to możecie bezpośrednio także uderzyć do Stripe. Zresztą my też będziemy rekomendować, jeżeli w takich bardzo specyficznych tematach już związanych podatkowo-rozliczeniowych, to już najlepiej wtedy kontaktować się bezpośrednio ze Stripe'em lub też ewentualnie z nami, to najprawdopodobniej będzie w stanie pomóc. I tak naprawdę tyle. To jest panel Stripe, który macie dostępny w momencie onboardingu, a później możecie sobie też tutaj śledzić wszystkie wydarzenia, które Was dotyczą.